Drugą C.
Druga C.
Cwajcy. Nie.
Cwajcy.
Dzień Chłopaka 2013, klasa druga G.
100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam.
Zajebista pizza.
Niech żyją nam.
A kto?
Dziękujemy bardzo! Pa, pa!
Hej, hej wszystkim. Tutaj Gosia. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie.
Cześć Gosia. Cześć Gosia.
Cześć.
Cześć Róża. Cześć Gosia.
Tak, Gosia się cały czas nagrywa i myśli, że jest fajna.
Cześć Gosia.
Co oni robią?
O, ja też chcę tam. Bo zapałki to są głupie.
No to Zuza ma nabierz. Róża!
Hej maleńka, chcesz bilety na połowinki?
Ej, to powodzenia, pomogę.
Tylko u mnie. Małgorzata Bielak. Polecam.
Ale prowadzisz swój własny monolog, czy?
Cześć Gosia.
To zajebać, kurwa. Dziadek i mu gównem się najem.
No hej, kurwo.
Zara, cześć, zajebę.
Gdzie ty zapierdalasz?
A propos gdzie ona jest?
Później,
A propos
Nie dawaj jej.
Niebieską szarą. Powiedziałem, co to
To jest vlog.
Możecie palić w ogóle.
Ej, kogo ta walizka?
Dziękuję.
Do widzenia wszystkim, miłego dnia życzę.
Cześć ludzie!
Połowinki. Klasa druga G i druga C. Milion. Grube Melo. Zapraszamy, 21. Ładnie montować.
Jadę na połowinki. Weź się nagrywaj, jak jadę na połowinki. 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 Weź się nagrywaj, jak jadę na połowinki.
Nie tą, tą drugą. Dawaj chyba tu. O, teraz.
Jadę na połowinki. Jadę na połowinki.
Jadę na połowinki! Dobra, koniec.
Nie wiem, czemu poszły te wzorce?
Bo muszę iść do Empiku kupić coś Oskarowi.
Zapraszamy Was na połowinki 31 października.
W Milionie o 21.
Będzie grube melo.
Druga G, druga C. Zapraszamy z Cafe Nati.
Chłopcy dostali od nas pizzę i od pani profesor czekoladę. Proszę bardzo.
Siemanko, z tej strony BRO
I JKS.
JKS. Albo inaczej, dobra, weź zastopuj. Z tej strony ERO JWP i Kosi JWP. Zapraszamy na koncert, który odbędzie się 31 października.
W Milionie.
W Milionie. Zagram tam ja, Kosi, Łysol, za dekami DJ Kutas.
Zadekami DJ
DJ Kutas i nasz Kutas. Zapraszamy, wpadnijcie tam. Siemanko, z tej strony Ero JWP, Kosi, Pała, 31. Z tej strony Przemo,
Kamkes, Gordon.
Zapraszamy Was na połowinki 31 października, Klub Milion, druga G i druga C.
Musicie tam być misją. No i będą wszyscy.
Cześć Natalia!
Cześć Itka! Chciałabyś może słuchaj, bo robimy taki filmik na nasze połowinki. Czy mogłabyś zaprosić ludzi, żeby przyszli?
Dobrze, przyjdźcie do Miliona 31 października.
Skąd wiesz?
Na super melo połowinki klasy drugiej G i C. Tak, będę tam.
Kurwa, wszyscy bez werwy.
Tak!
Tak! Tak!